Long ago, a great goblin chief led an army into these lands known as the Shire. The defending hobbits killed the chief and routed the invaders. The Battle of Green Fields has not been forgotten by the goblins and their kind. Now their leader returns to the land of the hobbits with a determination to triumph where his ancestors failed. The scourging of the Shire begins.
The hobbits of the Shire have caused our Dark Lord much trouble. Our domination of Eriador would not be complete without crushing this pocket of resistance.
Hej, siemanko, z tej strony Ash i witam w kolejnym odcinku z gry Bitwa o Śródziemie. Właściwie to Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie 2. I poprowadzimy dzisiaj atak na Shire. <clears throat> O dziwo, przypominałem sobie to misję chyba inaczej.
Albo była podobna mapa? Nie wiem, zobaczymy w trakcie przechodzenia kampanii, może mi się przypomni, może pomyliłem misję całkowicie. <clears throat> A i na samym wstępie też chciałem was oczywiście tutaj powiadomić, że jakość w
We've spotted
pierwszych właściwie dwóch odcinkach nie była najlepsza. Oczywiście zapomniałem ustawić OBS-a, żeby nagrywał w lepszej jakości, a był na podstawowych
Now, listen up. The hobbits have 4 governing seats of power. Destroy these buildings, and we quell whatever hope they might have for a
tam parametrach.
Let's get to it! You do as you're told.
Okej, dostajemy oczywiście ulepszoną armię. Nie wiem, czy to nie są ulepszeni na maksa? Chyba tak, zbroje mają pokupowane wszystko właściwie, co tylko można.
Hear me! Get to
Właściwie nasz bohater poradzi sobie raczej sam. O, dostajemy wsparcie jeszcze, widzę.
Your king speaks! Crush this
No ta misja chyba nie należy do jednych z trudniejszych.
seats of power. Only then will the hobbits succumb to our rule. That's one seat of power down.
I też nie wiem, czy należy do jednych z dłuższych. Chyba też nie.
Go, go!
<clears throat> Aha, czyli tutaj będziemy prawdopodobnie
Keep moving!
mogli się rozbudować. Albo nie? No jednak.
The builders are here. Let's get that fortress up.
Pytanie, czy na tej mapie są tylko hobbici?
Well done.
No, oni są już nieulepszeni.
Take your tools ready.
A, szkoda, szkoda.
Goblins, just as we expected. To arms, men!
Aha.
Today,
Czyli nie tylko hobbici. Dobra.
cannot save these little...
Przynajmniej jakieś w miarę, mam nadzieję, wyrównane szanse będą.
There they are, lads!
Co wy tu robicie?
We come from Dunland to assist you, great Goblin King.
Aha. Spoko. Mamy możliwość... Nowa moc, spoko.
Work never ends here.
Oczywiście nie zapominajmy o zasobach. Pytanie, możemy coś zaatakować, czy na razie nie? Bo oczywiście przeprowadzę atak i armia sobie nie poradzi. <clears throat> Zapisywanie.
Okej.
You hear that? You do as you're told.
Atakują nas? Łe. Dobra, jednak musimy tutaj coś porobić. O kurczę, przyda się jakaś obrona. Dobra, spoko. Co dobro. A was wcześniej nie widziałem.
There will be no slacking.
Iście, witam. Nie wiem, tutaj mogę się budować bez jakichś większych problemów. Jama. Okej. Zobaczmy, co oni tu mają.
Burn it to the ground.
Warto was wzywać? Chwilowo chyba nie. No, czyli atakują nas dosyć często. A zresztą przechodzę sobie oczywiście Władcę Pierścieni Króla Nazguli, tak żeby sobie sprawdzić,
The Green Dragon Inn but wreckage.
jak się tą grę przechodzi na ciężkim i szczerze mówiąc jest bardziej problematyczne niż na pewno przechodzenie na poziomie łatwym lub średnim. Nawet ta gra teraz jakby nabrała sensu.
The building is ready.
Okej, może bardziej tutaj... Dobra, już po nim. Oczywiście nie zapomnijmy o skarbcu, to jest skarbiec, tak? Mhm. Okej, jak wy sobie radzicie? No nie za dobrze. Został sam bohater. Wy sobie jakoś radzicie? Ledwie. Okej, wy tam nie przejmować się przeciwnikami. Atakujemy. Wy... Czy ty? Kolejna jama, czy jama? Tunel. Okej. Jakoś to w miarę idzie. Spoko. Maruderzy się przydadzą.
We expanded the cave. You know what to do. We're gonna fight! Let's go! We're done with this one.
Chyba specjalnie kłopotów nie ma z tą misją. Niż Bagent, gdzie to jest? A.
Jakoś specjalnie tu oporu nikt nie stawia. Co mnie trochę tak dziwi. Okej, maruderzy od razu. To się oczywiście przyda zupgrade'ować. Chociaż nie wiem, czy to będzie potrzebne. Nasz bohater, wycofamy sobie go. Szczerze mówiąc, naprawdę nie wiem, czy ta misja jest warta tej jakiejś większej rozbudowy. Przecież trzeba tam dojść. Ale z naszymi maruderami nie będzie większego problemu. Okej. Oczywiście tartak. O, trochę jednak ich tu jest. Szczerze mówiąc. Tutaj by się tartak przydał. Wow. Nie ma tutaj żadnych nieprzyjaciół. Legowisk. Mogę po prostu to wziąć i zebrać. Spoko. Idealne miejsce na tartak. Okej, armia się powiększa. Bo te lepsze jednostki. No. Łucznicy też się zawsze mogą przydać. Ciebie sobie chcemy podekspić. Wow, no trochę was tu jest. Pewnie przyszliście z kontratakiem. <clears throat> Łe! Szlak by to trafił. Zapomniałem całkowicie. No i straciliśmy armię. Genialne. Powiedzmy, że nie jest najlepiej. Gdybym ich przypilnował, żeby mi nie zabijali naszych maruderów, to by było dużo lepiej. Ale niestety całkowicie nie zwróciłem na to uwagi. Dobra. Jeszcze jakby mieli cel. Dobra. Wy tu atakować. Musimy trochę pospamić sobie nimi. Bohater w międzyczasie. Chyba uda się to odeprzeć bez problemu. No. Mam pomysł. Zaraz widzę, stracimy nasz budynek, a wy raczej sprawdzicie się w atakowaniu wręcz, bo to, co wy robicie w tym momencie, jest całkowicie bezsensowne. No. Teraz sobie jakoś radzicie. A atakując odległość, jesteście całkowicie do niczego.
Przynajmniej na budynki jakoś można na was liczyć. O, ze spokojem sobie jakoś nasza twierdza sama radzi, ale lepiej ją ulepszyć o te kilka dodatkowych budynków. No i musimy się jakoś w miarę odbudować z mocnym kontratakiem. Oczywiście jama, którą nam zburzyli. Tutaj nie ma miejsca, o, możemy zbudować na rzece. Ciebie się pozbędziemy. Was ulepszamy. Skąd znowu atakują? Oczywiście same katapulty. Tutaj jest ok. Tutaj... A, zapomniałem, ten idzie z drugiego końca mapy. Tu bodajże są... <coughs> Nie pamiętam, jak się nazywali. Jeźdźcy, pajęczy jeźdźcy, coś takiego. Oni są też dobrzy, przydatni. A wy gdzie idziecie? Czy ja wam rozkazałem ruch? Nie. Okej, strzały. Co tam będzie dawać? A, dochód 25. Czy tutaj coś jest? Okej. Niestety na początek tak zlamić. Myślę, że nie. Wróć. Tyle tu jest drzew, że raczej wybudujesz więcej tartaków. Aha. Tu coś jest. Interesujące dosyć. Okej, okej. Okej. To mi się zaczyna podobać. Oni są lepsi od łuczników goblińskich. No ciekawe czemu. Zwłaszcza, że mogą się szybko poruszać. Tu nie ma nic ciekawego. Dobra, nieważne. Trochę poszukujemy.
We must eliminate all the Dunedain. The building is ready for master. We will infest this land.
Okej. Tutaj na razie ładnie.
One more to go.
Okej, czyli udało nam się wyjść z początkowego mojego ramienia. Wy się specjalnie jednak tutaj nie przydajecie, jeżeli mam być szczery. A wy możecie atakować może, co? Tak bardziej. Okej, na razie was nie. Nadal mały dochód. Spoko. Okej, zaczniemy sobie was produkować, was też. Nie wiem, ile tam ich szczerze jest jeszcze. Jeżeli w ogóle ktoś pozostał. Jak tam z czasem. Okej. <clears throat> Jakieś misje poboczne. Wszystko na razie wykonane. O. Przełączymy sobie was na strzelców. Bardziej. Okej, tu ktoś jest. A, hobbici. Macie? Nie, mieliście być jako strzelcy. No. Okej, pasi. Wyślemy sobie was. Nie wiem, tu. Tam widzę budynek do przejęcia. Całkiem przydatny. Chociaż na ten moment gry nie wiem jak bardzo przydatny. Zresztą dziwne, że mogę go przejąć. Aż tutaj, aha. No teoretycznie na ten moment gry przejęcie tego budynku jest takie sobie, nie jest akurat specjalnie. O! Oh shit, dobra. Wy jesteście szybcy. Wy tu możecie przejmować. <clears throat> No wy oczywiście na samym końcu. Zły pomysł. Okej, spoko, jakiś misja, zniszcz... Nic nie doszło, nic nie odeszło. Czyżby to był koniec? Tyle? Okej. No łatwo, za łatwo jak na poziom ciężki.
From Isengard! What?
Kobieta nie...
Are they doing here?
Co? O to mi chodziło właśnie.
I want to extend my gratitude, O great king, for clearing the Shire of the meddlesome Dunedain.
O ten element. Że będziemy musieli walczyć jeszcze z Isengardem. Chyba. Ach, nie chyba, tylko raczej.
You are dismissed now. Go back to your caves where you all belong.
Okej, czyli dobrze zacząłem dodatkowe wojska rekrutować.
Get rid of them! What are you looking at? Kill the intruder!
Specjalnie nie wiem, czy ich zostawić jako łucznicy, czy... Weźcie podstawową broń. Lepiej chyba się sprawdzą jako jednostki szarżujące. I mały dochód, w sensie nie mały dochód, tylko no, punkty dowodzenia małe, <clears throat> niskie. Zniszcz fortecę Isengardu. Wyślemy od razu was tam, żeby zobaczyć, jak oni się nagle rozbudowali. Ej, nie. A możecie to zniszczyć, mnie to tam wali. Bo żebyście mi się tak specjalnie tutaj nie uprzykrzali. Tak, punktów dowodzenia jest mało, to naprawdę przeszkadza. A, mogę... Nie, nie mogę tutaj smoka zrekrutować chyba. Nie ma tego budynku dodatkowego, ale to się przyda. Nie wiem, czy będą atakować, chociaż widzę, jakoś sobie z nim radzą bez problemu w miarę. Oczywiście, czemu bohater nie atakuje? Aha, czyli więc większej ilości punktów dowodzenia nie zdobędziemy w tej misji.
You know what to do.
A, to szkoda, będzie przeszkadzać. Chyba że to armia już sobie jakoś poradzi z nimi, chociaż wątpię, wątpię. Naprawdę, maruderzy. Na was mogę liczyć. Szczerze mówiąc, dodatkowe budynki obronne. Jak najbardziej. Ktoś pozostał chyba, nie? Atakujmy. O, nieźle.
Carrion! Get rid of them, Uruk-hai!
Się tu rozbudowaliście całkiem, całkiem niezła armia. Oczywiście nikt nie pomyślał, żeby was uleczyć. A ty się tam wróć. Jakieś przydatne. Super, czyli nie mamy chwilowo przydatnych umiejętności. Ty uciekniesz, uda ci się. Zależy nam na zniszczeniu tych wież.
I możemy trochę szczytować. Czy no, szczytować, może nie szczytować. Używam umiejętności. Skupcie się na wieży. <clears throat> Szczerze, naprawdę nie pamiętam, jak tą misję udało mi się przejść. Good. Dobrze. O to chodzi. Gdzie jest wasza forteca? Pewnie gdzieś tu stoi. A, właściwie. Tu? No. Zapewne nie będą rekrutowali nowych jednostek, tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję, że nie będą. Szczerze, przydalibyście się jednak w tym momencie. No, było to niepotrzebne. A sobie to zupgrade'ujmy od razu, dopóki można. Ty tutaj też zaatakuj. No specjalnie mocni oni nie są, ale uprzykrzają. Jeżeli będą rekrutować jednostki, to... A na pewno będą, chyba że ich dosyć szybko zaatakujemy. Zanim cokolwiek zdążą sobie bardziej tutaj zrekrutować. Może od razu kontratak. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale z zasobami nie mamy tutaj problemów większych. A zależy nam na zniszczeniu, może nie wiesz, przejście... Okej, bo zrobimy tak. Wy tutaj skupcie się na tym. Mam nadzieję, że nie będą się rozbudowywać. No. Okej, zniszczone. Bez problemu. Naprawdę. Pozbądźcie się tego. Radzicie sobie? Szybko wy nie atakujecie. Ale całkiem spoko nam to wyszło. Nasz kontratak. A dobra, idź tam. Nie wiem, czy to się przyda, bo nasze wojska, zabijcie go. Jeżeli on gdzieś, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. No. Bardzo dobrze. Oni tam bez mózgi nie będą się nadruszać. Po co?
Cały czas dosyłam jednostki i jednak bezproblemowo można to przejść. O, patrzcie, ruszyli się. O shit. Powiedzmy, że nasz bohater może tam się przedostanie. Nie. Jednak zdecydowali, że zaatakują. Dobra, wy tutaj atakujcie. Tu chyba są dwie grupy. Wycofajcie się, tutaj produkujcie cały czas jednostki. Bez przerwy. I mamy już około 20 minut nagrania. Spoko. Naprawdę, jak będziemy nagrywali... <clears throat> czy jak ja będę nagrywał Króla Nazguli, to będą te odcinki na pewno niektóre rozdzielone na dwie części. Atakowanie chyba twierdzy Fornost. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, to jednak trochę zajmuje. Zwłaszcza na ciężkim poziomie trudności. Nie wiem, jak tam z atakiem na Minas... No nie, to nie była Minas. Wieża. Nie pamiętam nazwy teraz wieży, która nie występuje w tej części. Tam, gdzie ludzie przechowywali chyba Palantir. Jak ktoś wie, to o co mi chodzi, to spoko. Skupcie się może na tym, tak dosyć. Co wy tu robicie? Okej, takie dosłanie jednostek jest spoko. Was mogę już tam wysłać. Czemu się nie regenerujesz? Was mogę tu wysłać. Bo... Gdzie oni mają tą twierdzę? Aha, niżej. Was mogę tam wysłać. Gdzie oni jesteście? Bo... Jednak zniszczenie twierdzy może być trochę kłopotliwe. Zobaczymy. Okej. To sobie przyjmiemy. Chyba więcej jednostek rekrutować nie będę musiał. Oby. Czyżby jeszcze mieć gdzieś budynki do rekrutacji wojsk? No, tędy bym nie powiedział, że to jest dobry pomysł, żeby tędy się poruszać. Ała. Jest źle. Czy tak połowicznie. A, może już nie. Wy twierdzą się zajmijcie.
No i to było chyba na tyle. Więcej budynków już nie posiadają. No. I <laughs> jeszcze zdążyli zrekrutować budowniczego.
Sauron's dominion over Middle-earth draws near.
I tym samym zakończyliśmy już prawie kolejny odcinek.
The goblin invasion appears to be unstoppable. Now hobbits and elves alike have been crushed and scattered throughout the lands.
Okej, oczywiście później, nie wiem, czy elfami właśnie, czy ludźmi będziemy bronić chyba, bronić Shire'u. O, tu też jest Fornost. A, to jednak występuje w tej części, jak i w Król Nazguli. Oczywiście zapis. Okej, i ja się z wami żegnam. Oczywiście jak się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć.